Podnominał Cast. Lek na kolarski ból dupy. Dawkowanie. Raz na jakiś czas. Tematyka. Rowery, bajery, ogóry, grand toury, waty, laktaty. W razie wątpliwości skonsultuj się ze swoim influencerem lub cyklomavenem. Słuchasz na własną odpowiedzialność.
Ciao, ciao, co się działo, czyli Piotrek Klin opowiada wam o Giro 2021. Dzisiaj czas na etap 19, ale spokojnie. Zanim przejdziemy do etapu 19, to kilka ciekawostek i kilka informacji, które wypłynęły, dotarły do nas po wypuszczeniu wczorajszego Pitagirosu smacznego. Także, oczywiście, temat z pierwszych stron gazet. Peter Sagan. Peter Sagan i kara za zastraszanie zawodników, 1000 franków, jakieś tam punkty UCI. Oczywiście najbardziej bolałyby go punkty w klasyfikacji koszulki cyklomavenowej, czyli sprinterskiej, ale tych nie dostał. No i teraz oczywiście podzielone zdania, czy to kara była słuszna, czy niesłuszna, ale może, jako że mamy tego już wspomnianego wysłannika podcastowego we Włoszech, który tam z bliska przygląda się, co dzieje się na Giro, to jeszcze taka ciekawostka, która może też dodać, czy też wyjaśnić to napięcie Petera Sagana. Także we wtorek nasz wysłannik gdzieś tam podszedł do busa mechaników Bory. Gdzieś takich zaszedł od tyłu, bo to nasz szpieg, wysłaniec szpieg. Także podszedł gdzieś tam od tyłu, zrobił jakieś zdjęcie, jak szykowali rower Sagana, no i mechanik zaczął zastraszać naszego wysłannika. Mówi, weź to skasuj, weź to zdjęcie raz, dwa, trzy, skasuj. To nie może pójść na social media, weź to skasuj. Także oczywiście pierwsze skojarzenie. Sagan może ma jakieś motory, może ma jakieś motodopingi. Co tutaj chcą ukryć? Ale doszliśmy do tego z wysłannikiem, że chodziło bardziej o to, że już szykowali rower cyklomavenowy, także już mu go tam oklejali, czy też składali mu rower na tej ramie cyklamenowej. No i oczywiście nie mogło to wyjść do ludzi we wtorek, no bo jeszcze była szansa tą koszulkę przegrać, także byłoby trochę niefajnie. Jakby ludzie zobaczyli, byłyby podśmiechujki z Sagana, że już miał rower gotowy, już tutaj był w ogródku, już witał się z gąską, a wyszło jak wyszło. Także już planuję od wtorku Bora, że koszulka cyklamenowa pójdzie w stronę Sagana, czy to zostanie z Saganem. No i na wczorajszym etapie, na samym początku było ta taktyka Bory, czyli albo puszczenie ucieczki, która im pasuje, albo dojechanie w peletonie, gdzie musiałby wtedy walczyć z Cimolajem, czy z Cofidis, czy z Vivianim, czy z Gavirią.
Bora wybrała drogę puszczenia ucieczki, która im odpowiadała. No i tutaj zderzamy się z tym problemem, o którym wspominaliśmy w jednym z naszych podcastów. I to wtedy, kiedy wspominaliśmy o tym w naszym podcaście, to chodziło o Alexa Dowsetta, który wrzucił takiego tweeta i opisywał, że oni tutaj szykują jakiś tam etap post-sprinterów, także oni, wielkie Israel Startup Nation na jakimś tam wyścigu drugorzędnym typu, już teraz nie pamiętam, czy to było Tour of Turkey, czy coś takiego. Powiedział, no to my tam byliśmy zadowoleni, jaki odjazd pojechał, to stanęliśmy teamem ławą z przodu, zastawiliśmy po prostu drogę i tam jak ktoś chciał wyjeżdżać, to my nie dawaliśmy. Jakiś zawodnik mnie wypchnął, dosłownie wypchnął, tak, że w sensie popchnął do przodu, żeby sobie otworzyć miejsce, zaatakował, doskoczyłem mu na koło, powiedziałem, że go nigdy nie wypuszczę i że może już zapomnieć o tej ucieczce i tak zrobiliśmy i pokazaliśmy mu, kto jest bossem, tak. No i oczywiście potem zaczęto walić w Dowsetta jak w bęben, że no fajny, fajny z ciebie debil, że tu opisuje, że blokujecie trasę, że nie puszczacie nikogo, że to jest niezgodne z zasadami UCI, że nie można blokować tras, nie można blokować po prostu zawodnika, tak? No i Sagan może nie aż w tak brutalny sposób, no ale wczoraj też było widać, że na tym etapie tak, a to oglądał się, kto atakuje, a to gdzieś lekko tą drogę zajeżdżał, a to jak ktoś atakował na przykład z Bardiani, to podjeżdżał i tam coś mu gadał, gadał, gadał. No i oczywiście teraz jest VAR, teraz są kamery, teraz są mikrofony, także pewnie sędziowie wiedzą, co mu tam mówił. No i teraz ludzie, którzy mówią, o UCI oszalało, nie rozumiem, co to UCI chce, no to też zastanówmy się nad tym, co oznacza to z punktu widzenia pracy, tak? To są ludzie, którzy pracują jeżdżąc na rowerach. No i teraz podjeżdża do kogoś Peter Sagan, który jest jednym z najlepiej zarabiających kolarzy na świecie i mówi coś, oczywiście tutaj to już jest domysły, ale może mówić coś w stylu, no mój agent zna wszystkich we Włoszech, to jak tu zaatakujesz, to już nie dostaniesz roboty. Albo że jak tu zaatakujesz, to potem cię już nie puścimy na tym żadnym z innych wyścigów w tym roku, albo nigdy nie dostaniesz kontraktu w Pro Tourze, albo to, albo tamto. Także ludzie, którzy lubią Sagana, mówią, nie, to fajny chłopak, to UCI szalone, ale jeżeli byśmy przenieśli taką sytuację na poletko pracy, jeżeli u nas w pracy ktoś by był tak, ktoś od nas tam wyżej w pracy by przyszedł i by nam mówił, że tutaj nie możesz tego robić projektu, bo to będzie robił mój kolega, a ty tu masz siedzieć, bo jak coś komuś powiesz, to cię wyrzucimy z pracy. No od razu oczywiście afera, oczywiście HR, oczywiście problemy, no ale to jest normalne życie, tak? A sportowcy są jacyś, żyją w jakimś równoległym wszechświecie, gdzie czy rzeczywistości, gdzie po prostu takie rzeczy jak wjeżdżanie komuś na psychikę, to jest, no to jest gra. To jest ogólnie tak można. Można straszyć tutaj przyszłością w peletonie zawodowym, żeby ktoś nie zaatakował, bo z jednej strony oczywiście szef ekipy mówi do Bardiani atakujcie, atakujcie, zabierajcie się w odjazd, a z drugiej strony król Peter Sagan, trzykrotny mistrz świata, mówi chłopaku nie atakuj, bo tu puściliśmy taki odjazd, co nam pasuje, no i przestań, bo nie dostaniesz pracy. Także 1000 franków, które Peter odczuje mniej więcej tak bardzo, jak wy odczujecie, jak wam wypadnie grosik z kieszeni. To mniej więcej jest takie odczucie, także kara żadna, tylko tyle, że no podkreślone jest to, że są równi i równiejsi w peletonie, tak zawsze było, no ale też o to chodzi, tak? To chodzi o dyskryminację, czy też zastraszanie, no i zawsze wiadomo, Peter Sagan nie będzie zastraszał Gavirii, czy nie będzie zastraszał Cimolaja, tylko będzie zastraszał właśnie zawodników z Bardiani, czy tam jakichś innych z drugorzędnych ekip, bo czuje się po prostu lepszy, także dla wszystkich, którzy są fanami zdrowej rywalizacji, no to pewnie mają odczucia, że Sagan powinien dostać 150 tysięcy franków kary, a nie 1000, ale jest jak jest. Także dostał tam niby taką karę, to bardziej pewnie wizerunkowo go zaboli niż wyścigowo, bo zabrali mu parę punktów UCI i 1000 franków, to śmiech na sali, także to jest to, co działo się wczoraj. No a dzisiaj etap 19, no i tak jak mówiliśmy, no poszła ucieczka sześcioosobowa, ale ta ucieczka nigdy nie miała szans w ogóle odjechać dalej na jakąś większą odległość, także nie będę tutaj spędzał czasu na analizowaniu, co się działo w ucieczce, bo to pewnie tylko interesuje rodziny tych, którzy uciekali, a że oni nas nie słuchają, także spójrzmy na to zasłoną milczenia. Ktoś musiał zaatakować, ale peleton cały czas kręcił tempo, także ci, którzy uciekali, nigdzie nie dojechali, złapali ich na ostatnim podjeździe i tyle o nich usłyszymy. Jeżeli chodzi o to, co działo się z tyłu peletonu, to parę ciekawych takich smaczków na 77 km do mety. Deceuninck Quickstep zaczął podkręcać tempo z przodu. No i teraz to było pytanie, jaki był tutaj zamysł. Oczywiście może coś wyczuł jakąś słabość, bo gdzieś zagapił się i odczepili tym atakiem, podkręceniem tempa Martineza, także główny pomocnik Egana Bernala został odczepiony, Ganna musiał tam karnie pojechać do tej drugiej grupy odczepionej, tam zasiąść na przód, no i podkręcić tempo, żeby dogonić Ganna przeciwko całemu zespołowi Deceuninck Quickstep. Oczywiście wygrał Ganna, także dogonił tą pierwszą grupę, z której musiał karnie odjechać, żeby ratować Martineza, także wszystko to się zjechało. Tutaj jeszcze z ciekawostek, no to Biały Wilk przyleciał do Włoch, no bo wiemy, że Deceuninck Quickstep to wataha wilków, no a Biały Wilk to oczywiście Patrick Lefevre, czyli trzeba się było pokazać przed Białym Wilkiem, Papą Wilkiem. Także Deceuninck dzisiaj bardzo aktywnie, no i też, jak zresztą zaraz będę mówił, że Almeida jest zdeterminowany, żeby już zapomnieć o tym, że musiał tarmosić Remka za uszy i stara się gdzieś tam windować, windować w klasyfikacji generalnej, także dzisiaj była też moc. Z ciekawostek jeszcze warto wspomnieć, że na przedostatnim podjeździe tempo zaczęło nadawać Quickstep razem z Team Bike Exchange, także To wskazywało, że Almeida i Yates mają dzisiaj dobre nogi. A jeszcze z takich ciekawostek, na tym przedostatnim podjeździe na czoło wyszedł Ineos na samej końcówce, żeby po prostu podkręcić, żeby być w dobrej pozycji na zjeździe, tak, żeby znowu nie odczepił się Martinez, czy żeby nie przewrócił się Bernal, także Ineos tylko wyszedł wtedy, kiedy musiał, żeby wyciągnąć Bernala na przód, żeby bezpiecznie mógł zjechać z tego przedostatniego szczytu. No i tam potem znowu na zjazdach Deceuninck Quickstep naprzód, znowu podkręcanie tempa. No i finałowa rozgrywka, tak, finałowy podjazd, tak jak wspominałem, paru uciekinierów gdzieś tam z przodu, którzy zostali złapani, no i potem zaczęło się dziać, bo pierwszy 6 km do mety około zaatakował Almeida, Almeida odjechał, no i to było wszystko pod kontrolą, chociaż to już pokazywało, że taki Bernal w takim pełnym sztosie nie pozwoliłby na coś takiego. A tutaj jednak Almeida, który ma tam relatywnie dużo, jeżeli chodzi o stratę w generalce, mógł odjechać, no ale było czuć w powietrzu, że zaraz, zaraz coś będzie jakaś mocniejsza rzeźba. Także zaatakował Simon Yates. Simon Yates odskoczył dojechał do Almeidy, odskoczył jeszcze tam z Caruso, z Vlasovem, no i był taki moment, kiedy Egan Bernal był ciągnięty za uszy przez Castroviejo, przez Martineza, no i wyglądało, że 6 km Egan nie wygląda za mocno. Do tego jeszcze na brytyjskim Eurosporcie Bradley Wiggins wspominał, że jeden z fizjoterapeutów, którego zna z czasów, kiedy jeździł w Garminie, mówił, że podobno coś słychać o tych problemach z plecami Bernala i że nawet nie mają specjalnego fizjoterapeuty przeznaczonego dla Bernala, że on sobie musi z tym sam radzić, że no jakaś jest tam niejasna sytuacja w Ineosie, że te plecy, coś jest z nimi nie tak, ale tak jakby nie chcieli pokazać, że jest dodatkowy fizjoterapeuta na teamie zajmujący się tym, żeby nie pokazać słabości, także było tu coś ukrywane, więc już pod te emocje sięgały zenitu, no bo 6 km, 6 km można stracić te 3 minuty z kawałkiem, który jej stracił. No ale Egan Bernal w stylu Sky, w stylu Teamu Sky, czyli takim Froomowym bądź też Wigginsowym stylu, po prostu jechał ze swoimi kolegami z ekipy tym jednym, jednym tempem, jechali, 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 aż dojechali grupkę, w której byli wszyscy, którzy odjechali im, oprócz Yatesa, bo Yates jeszcze skontrował, a zaatakował już samotnie, do mety zdążał. Bernalowi udało się koniec końców odczepić wszystkich oprócz Almeidy, także mieliśmy moment, kiedy Yates jechał sam już w stronę zwycięstwa etapowego, a João Almeida, który wyglądał jak... Oj, bardzo źle wyglądał. Wyglądał pewnie tak, jak Remco się czuł w trzecim tygodniu Giro, a Bernal taka kamienna twarz, poker face, także jechali we dwóch. I na ostatnich cztery, to ciekawostka, bo doszli Yatesa już na kilkanaście sekund, ale na ostatnich dosłownie 350 metrach Almeida dokręcił śruby Dojechał Yatesa na 11 sekund, a Bernal w tej przestrzeni tych 300 metrów stracił jakieś 12-13 sekund. Już było widać, że po prostu jedzie na takim limiterze, już nie może nic dalej odjechać. Prawie go jeszcze Caruso dogonił, bo tylko 4 sekundy z Vlasovem stracili. Dobrze też pojechał Dan Martin, 42 sekundy, także za Yatesem, także Dan Martin się rozkręca nam tutaj pod koniec tego Giro, no i na siódmym miejscu dojeżdża ten przyboczny Egana Bernala, czyli Martinez. Jeżeli patrzymy na generalkę, no to można powiedzieć, że Bernal zyskał, no bo zyskał parę sekund nad Caruso, bo te 4 sekundy czasu rzeczywistego i 4 sekundy bonifikaty, czyli 8 sekund zyskał, no ale przybliżył się Yates, bo już teraz Caruso na 2,29, a Yates tylko na 2,49. Czwarte, piąte miejsce, szóste, siódme to już jest odległość raczej nie do przeskoczenia, bo Vlasow 6 minut 11 sekund, Carthy 7 minut 10 sekund, Roman Bardet 7,32, no i Daniel Felipe Martinez 7, przepraszam, Roman Bardet 7,32, Daniel Felipe Martinez 7,42, no i João Almeida zalicza tutaj awans, jeżeli chodzi o tą stratę czasową, bo 8,26, tak? Także zaraz popatrzymy, co będzie dziać się jutro, ale warto tutaj wziąć pod uwagę, że i Bernal i jutro troszeczkę inny etap, więc jeszcze jeżeli chodzi o walkę o zwycięstwo i to tak naprawdę, które rozegra się pewnie między trzema zawodnikami, o tym jeszcze za chwilę, o tym jak będę mówił o jutrzejszym etapie, ale jeżeli chodzi o miejsca 4, 8, no to tutaj mamy różnicę 2 minut 10 sekund między tymi wszystkimi zawodnikami, także Almeida jeszcze ma szansę wjechać jakimś mocnym atakiem jutro na czwarte miejsce realistycznie, no chyba że Caruso się załamie, także może też na podium. Roman Bardet i Hugh Carthy raczej będą zaliczali zjazd w drugą stronę, może będą się mijali w generalce z Almeidą. Felipe Martinez, Daniel Felipe Martinez, no ciekawa historia, bo on w zależności jak będzie musiał bardzo pomagać Bernalowi, on może też gdzieś tam się wspiąć realnie do miejsca piątego w generalce, ma 32 sekundy, także jeżeli będzie tym przybocznym do samego końca, Martinez może wjechać bardzo wysoko w generalce, ale oczywiście Ineosu to w ogóle nie obchodzi, bo Ineos jest skupiony na wygraniu koszulki różowej. Jeszcze jeżeli chodzi o inne koszulki, no to ta punktowa cyklamenowa już można powiedzieć już jest rozegrana, Sagan już ma cyklamenowy rower, wszystko już jest rozstrzygnięte. Koszulka Króla Gór, Geoffrey Bouchard jest bardzo zadowolony, że Bernalowi popuszczają plecy, bo jeżeli dzisiaj by Bernal wygrał na etapie, jeżeli jutro byłby mocny, no to byłaby ta historia, o której już wspominałem, czyli różowa koszulka, biała koszulka, górska koszulka, wszystkie poszłyby do Bernala, ale jako że Bernalowi powoli zaczyna wyskakiwać check engine, check engine i kontrolki, choinka mu się na desce rozdzielczej zaczyna robić, no to wygląda na to, że Geoffrey Bouchard zostanie królem gór. Zasłużonym czy nie, to już sami musicie sobie na to pytanie odpowiedzieć. Także przejdźmy do dnia jutrzejszego. 20 etap, czyli Verbania do Alpe Motta. Ciekawostka, zaczynamy w miejscu urodzenia Filippo Gany. Zaczynamy bez Gianluki Brambilli, który dzisiaj upadł przy takim na podjeździe, wolna kraksa, ale takie są najgorsze, bo od razu leci się prosto na beton, jakieś tam kontuzja, która nie pozwoliła mu kontynuować, także to jest zawodnik, którego jutro nie zobaczymy. No i jeżeli chodzi o ten etap, no to mamy trzy podjazdy. Mamy start pierwszego podjazdu, wjeżdżamy do Szwajcarii, start pierwszego podjazdu gdzieś okolice 80 km, także jeszcze 85 km do mety, a jak już tam zaczniemy podjeżdżać, to mamy pierwszą kategorię Passo San Bernardino, drugą kategorię Passo di Spluga, no i potem kończymy na tej Alpe Motta. I dobra wiadomość, jak zawsze, <laughs> dobra wiadomość i zła dla Egana Bernala. Dobra wiadomość, że ten podjazd ostatni jutro nie jest tak brutalny, nie jest tak stromy. Także dzisiaj się to usztywniało i jutro na tą Alpe Motta będzie w połowie podjazdu będzie takie przełamanie na 0,8%, także tam jeszcze nie będzie tracił tego <laughs> czasu może tak dużo, a końcówka na 8,5% z minimalną ścianką na 13%, także zamiast tych 11, 12, 13% podjazdów jutro ostatni podjazd w granicach 8-10, także to jest na pewno dobra wiadomość dla Egana Bernala. No ale tak jak powiedziałem, dobra i zła wiadomość, więc jaka jest ta zła wiadomość dla Egana Bernala? No właśnie to o czym mówiłem, czyli ten profil, na początku płasko, a potem 80 km do mety i już się wspinamy, czyli jeżeli Simon Yates postawi wszystko na jedną kartę, jeżeli do tego ataku dołączy się również João Almeida i też postawi wszystko na jedną kartę, może mieć dwa teamy, które będą na pewno chciały tą słabość Bernala wykorzystać, a jeżeli pójdzie atak, a jeżeli przykręcą tą śrubę na tym pierwszym podjeździe pierwszej kategorii, czy też drugim, i jeżeli zgubią Bernala, no to wtedy będzie to naprawdę fascynująca końcówka tego ścigania w grupie, no bo wiadomo, w niedzielę etap indywidualna jazda na czas, wtedy już nikt tutaj Bernalowi nie pomoże, ale pytanie, jak daleko będzie mógł zajechać Ganna, jak długo będzie mógł pomagać Bernalowi, no bo jeżeli Gannie uda się podjechać na to Passo San Bernardino razem z Bernalem, to on nawet jakby atakowali ich tam, no to będzie na pewno na tym zjeździe do następnego do następnego, do Passo di Spluga, do następnej wspinaczki na pewno będzie pomagał Bernalowi z tymi swoimi umiejętnościami czasowymi. No ale jeżeli rozbiją ten Ineos, jeżeli Bernal ma naprawdę zły dzień, jeżeli te plecy naprawdę szwankują, no to może być bardzo ciekawie. A pamiętajmy, że jeżeli plecy szwankują, a w niedzielę trzeba będzie się złamać w pół i jechać czasówkę, to wcale nie jest powiedziane, że jeżeli zostanie Bernalowi pół minuty przewagi, czy minuta przewagi nad Yatesem, to różowa koszulka i wraca do Wielkiej Brytanii, czy też do Kolumbii. Także jak widzicie, zaostrza się nam to Giro. Tak naprawdę mieliśmy 2 tygodnie oczekiwania na te fajerwerki. No i powoli zbliżamy się do wielkiego finału. Także jeszcze 2 dni, ale bardzo dużo się będzie tutaj na pewno działo. Jeszcze z takich może smutniejszych informacji, no dzisiaj też warto przypomnieć, że przecież jechaliśmy innym podjazdem, bo z powodu tej awarii, czy też tej tragedii związanej z awarią kolejki linowej i śmiercią 14 osób. Także dzisiaj wszystkie pieniądze wygrane, wszystkie premie finansowe na sprintach, na podjazdach, za premie górskie, za noszenie koszulki, bo to też są zawodnicy, mają opłacane każdego dnia. Wszystkie te pieniądze poszły za zgodą oczywiście zawodników, wszystkie te pieniądze poszły na konto rodziny ofiar tej tragedii. Także emocje, także tragedie, no wszystko w tym Giro w tym roku ma miejsce. Także niby tylko 2 etapy zostały, ale na tych 2 etapach możemy jeszcze mieć zmianę lidera, możemy mieć jeszcze nowych zawodników pojawiających się na podium. No mamy jeszcze naprawdę bardzo dużo, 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 dużo rozstrzygnięć. No nawet ta koszulka Króla Gór, jeżeli Bernal jakoś odrodzi się ponadprzeciętnie, no też jest minimalnie, minimalnie zagrożona. Także do usłyszenia jutro, bo jutro będziemy już, no nie wszystko, ale prawie wszystko wiedzieli. Ciao!
Podnominał Cast. Lek na kolarski ból dupy.
O Jezu, dobra, już popuszczam.